Witajcie na kanale Zakazany Ogród. Dziś zabieram Was na spacer po ogrodzie, ale nietypowy, ponieważ dziś pokażę Wam siewki roślin, czyli najczęstsze Wasze pytanie, co mi się tutaj wysiało. Zapraszam na ten odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Gdy przychodzi wiosna, wszyscy budzimy się do życia, ale do życia budzą się też rośliny i budzą się przede wszystkim również nasionka, które same wysiały się w ogrodzie. Wielokrotnie, gdy zabierałam Was na spacer po ogrodzie, pytaliście się mnie o siewki. Pytaliście się, co to jest, czy Wam się coś wysiało, czy to jest chwast, czy to jest roślina. Ponieważ wiosna jest taką porą roku, gdzie bardzo dużo tych młodych siewek widać, postanowiłam dzisiaj dla Was zrobić taki spacer, na którym właśnie te wszystkie siewki pokażę. Zobaczycie m.in. brunnery, orlaje, zobaczycie floksy i wiele innych roślin, które fajnie potrafią się wysiać w naszym ogrodzie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo proszę Was o subskrypcję, proszę Was również o łapki w górę, no i udostępnianie filmu szerszemu gronu, jeżeli uważacie, że na to zasługuje. Dziękuję Wam bardzo. Bardzo lubię tą rabatę, ponieważ wiosną tutaj dużo się dzieje. To jest rabata, na której zwykle mam półcień i nie jest to łatwa rabata, ale jednak wiele roślin sobie fantastycznie radzi. No i wiosną to jest właśnie moment, kiedy brunnery cudnie tutaj rosną i to jest właśnie moment, kiedy zakwitają u mnie tulipany, a później orlaya. Orlaya, która tutaj jest, fantastycznie się teraz wysiewa i myślę, że właśnie orlaję bardzo łatwo można sobie w ogrodzie wyplewić. Orlaya jest przecudną rośliną, kwitnie jak koronka, ale im więcej jej mamy, tym piękniej wygląda. Mało tego, przez to, że jest taką białą rośliną, białym kwiatem, fantastycznie rozświetla nam zakątki. Orlaya wysiewa się bardzo zabawnie, ponieważ jej nasiona to są takie właśnie, powiedziałabym, troszeczkę takie jeżykowate, kujące płatki, ale w momencie, gdy się wysieje, to te małe sadzoneczki, słuchajcie, potrafią naprawdę być wszędzie. Ja potrafię je znaleźć ileś metrów od danej rabaty i te sadzonki na początku wyglądają jak takie małe marcheweczki. Dużo roślin tak wygląda, ale dużo chwastów też tak wygląda. Dlatego jeżeli macie miejsce, w którym mieliście wcześniej wysiane orlaje, duże prawdopodobieństwo, że w okolicy będą takie właśnie sadzoneczki marcheweczkowe i one później wyrastają nam coraz piękniej, coraz fajniej rozrastają się liście i później pięknie kwitną.
Drugą rośliną, którą na tej rabacie mam i która świetnie się wysiewa, i to jest też taka moja porada dla Was, żebyście wykorzystywali wysiewanie się tych roślin, to jest brunera. Brunera fantastycznie się wysiewa i dlatego ja celowo po przekwitnięciu zostawiam jedną z roślin albo kilka kwiatostanów, których kompletnie nie ścinam i pozwalam zawiązać się nasionom, dzięki czemu wiatr już im pomaga i one super się wysiewają. Na jesień bardzo dużo takich sadzoneczek brunery właśnie po wysianiu powsadzałam pomiędzy brunerami. One już są naprawdę fajne, dorodne. Natomiast widzę kolejne nowe brunery. Jak brunery nie pomylić? Przede wszystkim ona najpierw wyrasta takimi dwoma liśćmi i to są liście, które są lekko, powiedziałabym, takie jak jajeczko. Mają delikatny kształt serca, ale bardziej w jajeczko. Natomiast później zaczynają puszczać liście właściwe i pierwszy liść, który puszczają, to jest taki liść środkowy. Zawsze ma albo taki delikatny meszek, albo ma lekkie, białe, takie jasne, srebrzyste kropeczki. Pilnujcie sobie tego, ponieważ brunera wysiewa się w ogromnych ilościach. Z takiej jednej sadzonki potraficie mieć zaraz po sezonie naprawdę z 20 lub więcej sadzonek, w zależności od tego, jaką macie glebę, jak Wam się wysiewają rośliny w ogrodzie. Ja już tutaj na wiosnę naliczyłam się kolejny sadzoneczek. Myślę, że tu mam raz, dwa. Tylko w obrębie tej jednej brunery naliczyłam się 8 nowych sadzonek, które oczywiście będę rozsadzać. Jak wiecie, brunera jest jedną z moich ukochanych bylin, jest piękna, ma cudowne niebieskie kwiaty, fantastycznie komponuje się z tulipanami, super sobie radzi w cieniu. U mnie rośnie nawet w takim najgorszym miejscu, ponieważ przy wejściu do domu, gdzie jest kompletny cień i super wygląda. Dlatego warto, naprawdę warto zadbać o te sadzoneczki i gdy one są malutkie, przesadzać je tam, gdzie chcemy, żeby mieć więcej tych pięknych bylin. Werbena patagońska. Któż jej nie ma w ogrodzie? Myślę, że werbena patagońska podbiła polskie ogrody, bo jest super prosta. Mimo tego, że częściej przemarza, to fantastycznie się wysiewa, ale zawsze najwięcej pytań wiosną jest właśnie o werbenę patagońską i o to, jak ona się wysiała. I słuchajcie, werbena patagońska dość późno w ogrodzie wschodzi. Ja przeważnie bliżej maja widzę jej siewki, natomiast udało mi się na tej rabacie już kilka siewek zobaczyć i zobaczyć też właśnie odbijającą werbenę patagońską, która przetrwała mi zimę. Więc tutaj też już od razu możecie zobaczyć, jak te takie malutkie listki wyglądają, ponieważ one wyglądają identycznie jak te sieweczki, które później w sezonie są. Werbena wysiewa się naprawdę fajnie i ta werbena, która Wam się w ogrodzie wysiewa, ona również super kwitnie, więc nie musicie jej też wcześniej wysiewać. Zdarzyło mi się, że jeżeli pragnęłam mieć w ogrodzie naprawdę już taką szybciej, taką dorodniejszą werbenę patagońską, wysiewałam ją sobie wcześniej metodą winter sowing, natomiast jeżeli nie przeszkadzało mi to, że ona mi później zakwitnie, czekałam, aż fantastycznie mi się na rabacie rozsieje. Werbena patagońska musi być stratyfikowana, dlatego warto sobie zostawić na jesień właśnie takie nieobcięte werbenki. One się super po prostu wysieją, same naturalnie się stratyfikują, no i mamy wtedy te sieweczki. Zobaczcie, Tutaj mam właśnie pierwsze siewki werbeny patagońskiej. To są takie siewki, które są przy roślinie matce. Wyglądają troszeczkę tak, jak mi się najbardziej one kojarzą mimo wszystko, trochę z miętą, aczkolwiek też nie do końca. I na początku są to po prostu takie wystające listki, bardzo smukłe, bardzo takie wzniesione. Najczęściej właśnie dosyć gęsto rosną i to też jest taka wskazówka przy takich roślinach, przy których się troszeczkę martwicie, czy one się wysiały, czy to są chwasty. Chwasty też gęsto rosną, ale jednak jeżeli mieliście taką naprawdę dorodną roślinę matkę, to w przypadku takich właśnie jednorocznych z kwiatostanami, takim właśnie przypadku jak werbena patagońska, to one bardzo często w danym miejscu mocniej się wysiewają. Także tutaj mamy werbeny patagońskie, tutaj mamy też wysiane kocimiętki, ale z kocimiętkami pokażę Wam drugą rabatę, żebyście zobaczyli naprawdę takie fajne, malusieńkie kocimiętki. Tu mam taką rabatę, na której wysiewa mi się zarówno kocimiętka, jak i szałwie, ale szałwie Wam pokażę na jeszcze innej rabacie. Natomiast tutaj mam takie malusieńkie kocimiętki i to jest w ogóle miejsce, przy którym mam kocimiętki, które wysiewałam po prostu w zabawny sposób kilka lat temu, przechodząc przez ogród, mając paczkę nasion, stwierdziłam, o, tu mam łyso i tak sobie, wiecie, sypnęłam na takiej żyznej ziemi i ona mi fantastycznie wyrosła. I w ogóle najzabawniej, bo akurat ta tutaj najlepiej mi się wysiewa. Ogólnie kocimiętki bardziej odmianowe, zauważyłam, że one się trochę gorzej wysiewają, a takie najbardziej klasyczne wysiewają się naprawdę super. I tu właśnie te kocimiętkowe malutkie, malutkie sadzoneczki mam. One naprawdę, myślę, że ekspresowo się rozrosną. Jak widzicie, kocimiętki po zimie, jak one właśnie wyrastają, to pamiętajcie, że to są po prostu byliny. Więc więcej dzieje się w ziemi niż na zewnątrz. Na zewnątrz najpierw to są bardzo małe, liche listki, a później wychodzi cała piękna kopuła pięknych liści i pięknych kwiatów. Te sadzoneczki tutaj zostawiam, chociaż pamiętam, że ja tutaj miałam dość bujnie rosnącą różę, natomiast niestety moja Sean Mate mi chyba dobrze zimy nie przetrwała, jeszcze puszcza pędy, więc ją zostawiam. Dlatego zostawiam tutaj moje sadzoneczki kocimiętek, ale pamiętajcie, że je też możecie sobie śmiało rozsadzać na rabaty. Kocimiętka ma to do siebie, że ma dosyć taki, powiedziałabym, łatwy do rozpoznania siewki. Po prostu one mają takie delikatne prążki, nawet takie troszeczkę jak na listkach widać, takie lekko, powiedziałabym, bordowe. Mają taki meszkowaty w ogóle ten listek i w zasadzie są od razu podobne do tej dużej rośliny, tylko są po prostu malutkie. Ale jest jeszcze jeden fajny trik, który możecie zrobić, zwłaszcza jeżeli macie mokro. Wystarczy tak naprawdę wziąć taką kocimiętkę, urwać sobie taki kawałek, oderwać listki i wsadzić też do takiej żyznej gleby.
Przykryć ziemią, podlać, no i później ona się nam naprawdę potrafi fajnie ukorzenić wiosną. Mój ogródek kwiatów ciętych to miejsce, w którym chyba najwięcej rzeczy się potrafi wysiać. Natomiast powiem Wam, że oczywiście czarnuszka zdominowała ten ogródek, ponieważ najwięcej miałam tutaj właśnie czarnuszek, lwich paszczy i oczywiście dalii. Jak wiecie, dalie, no one się raczej same nie wysiewają, zwłaszcza że je wykopujemy, aczkolwiek moich dalii w tym roku nie wykopywałam. Tu mam dalej taką karpę, która została. Ja widzę, że muszę troszeczkę tylko rzeczy z niej usunąć i prędzej atakują tu mrówki niż cokolwiek innego, ale no powiem Wam, że jest całkiem ciekawie i te dalie <laughs> mogą mi tutaj fajnie przetrwać, więc zobaczymy, jak mój eksperyment się udał. No ale wróćmy do siewek. Ekstremalnie dużo wysiało mi się właśnie tutaj czarnuszek i uwierzcie mi, ja muszę je tutaj w ogóle przeplewić, bo te czarnuszki wysiały się nawet na kamykach, <laughs> więc burz totalny. Czarnuszki, powiedziałabym, że mają bardzo podobne liście właśnie do orlai. Inne, ale jednak też takie marcheweczkowate. Natomiast pamiętajcie, że czarnuszki to po prostu chyba najmocniej się wysiewają, bo one zawiązują w jednej takiej szyszce no po prostu tysiące nasion. Dlatego warto je wcześniej ściąć. Ja to trochę zaniedbałam. Trochę chciałam, żeby się wysiały, ale nie aż tak bardzo. Więc będę miała tutaj jeszcze trochę plewienia. I o dziwo, bardzo dużo mi się wysiało lwich paszczy, a o lwie paszcze to jakoś bardzo nie dbałam, ponieważ miałam tutaj taką odmianę niezbyt piękną, w ogóle powiedziałam właśnie taką bezodmianową, więc nie chciałam, żeby one mi się nie wiadomo jak wysiewały, ale widzę, że dużo tu ich jest. W tym roku na ten mój ogródek stawiam troszeczkę inaczej niż do tej pory, ponieważ postanowiłam, żeby ten ogródek zrobił się troszeczkę takim buszem. Ja nie chcę, żeby on był taki, wiecie, ułożony od linijki. Wcześniej tutaj miałam jakby takie przegrody, na zasadzie tu są dalie, tu są inne kwiaty. Trochę tego chcę zostawić, ale chcę, żeby też się wszystko zmieszało z tym, co się wysiało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale nie chcę mieć taki, wiecie, artystyczny nieład, po prostu obraz piękny. Wybaczcie mi te węże ogrodowe, wybaczcie mi ten nieład, ale robimy jeszcze nawadnianie, więc tu się dużo dzieje i ten początek wiosny nie jest taki, wiecie, idealny. Natomiast wiem, że później to wszystko sprawi, że rośliny będą jeszcze fajniej rosnąć. Rabaty jeszcze u mnie nie są zaściółkowane kompostem. W ostatnim odcinku Wam wspominałam dlaczego. Mam nadzieję, że tym razem się to uda. Ale i tak kompost też fajnie ułatwia wysiew roślin. I to jest rabata, którą pokazywałam Wam na jesień. Cudowna ilość szałwi omszonej. Ja już nawet do Anglii z Pastel Garden <laughs> wysyłałam część tych sadzonek. Zostawiłam tutaj dużą ilość. Dużą ilość przeniosłam na inne rabaty, a tutaj znowu są nowe sadzoneczki. Szałwie omszone bardzo łatwo poznacie na rabatach, ale naprawdę zostawcie sobie je, jak Wam zawiążą nasiona, zostawcie po prostu, żebyście mieli więcej sadzonek, bo Ona ekspresowo Wam wyrośnie, ona Wam się wysieje na wakacjach, gdzieś w okolicach sierpnia, września. Już wtedy będziecie mieć fajne sadzoneczki, a w kolejnym roku te sadzonki naprawdę będą super wyglądać. Zresztą te sadzonki, które tu są, to są sadzonki, które wysiały się właśnie w wakacje na jesień i myślę, że one się niesamowicie rozrosną, bo ja wiem, bo jak kupowałam szałwie omszone kiedyś w sadzoneczkach, to właśnie takiej wielkości one były na wiosnę. Szałwia omszona ma takie właśnie listki, ja tu mówię, że troszeczkę taka skórka węża, więc bardzo łatwo je poznacie na rabacie, ciężko jest je pomylić, ale przeważnie to tak jak z wszystkimi roślinami. Najpierw wychodzą dwa liście, a później dopiero rozrasta się rozeta. Ta rozeta jest bardzo zwarta, natomiast korzenie nie są na początku jeszcze jakieś bardzo długie. To jest fajny moment na to, żeby sobie właśnie jeszcze te wszystkie siewki szałwi omszonej przesadzić. Ja polecam, żebyście poczekali troszeczkę z tym przesadzaniem, żeby nie robić tego od razu, jak widzicie już te pierwsze dwa listki, tylko poczekać tak troszeczkę jak przy pikowaniu roślin, czyli żeby przynajmniej były te dwie pary liści właściwych i później łopateczką na rabatę. Ekspresowo to idzie, bo one są maluchy, ekspresowo się ukorzeniają, super się przyjmują i jest po prostu fantastycznie. No i tutaj mamy busz. Busz marcinków. W zeszłym roku narzekałam Wam, że na innej rabacie mam marcinki kilka lat i w ogóle mi się nie chcą wysiewać. Sadziłam te marcinki wiosną zeszłego roku. Jesienią wysiały mi się fantastycznie, więc myślę, że to będzie super busz, który docelowo chcę też troszeczkę poprzesadzać na drugą rabatę, ponieważ chcę, żeby to był taki, wiecie, efekt odbicia lustrzanego. Marcinki bardzo łatwo rozpoznać. One mają troszeczkę podobne listki do floksów, ale też bardzo w takich kępach rozrastają się i łatwo je rozpoznacie też przez to, że one są nie tylko zielone, ale pod spodem mają często też taki właśnie mocniejszy, powiedziałabym taki ciemnofioletowy, brązowawy odcień pod liśćmi, więc na pewno fajnie wyróżniają się na tle <laughs> różnych chwastów. Także warto marcinki sadzić, bo one jesienią będą wyglądać rewelacyjnie. Warto o tym pomyśleć już teraz wiosną, także jeżeli Wam brakuje jesiennych kwiatów, to koniecznie je sadźcie. A to, jak one się wysiewają, to jest po prostu rewelacja. No na tej rabacie to się dopiero dzieje. Dla przypomnienia jest to moja ogromna rabata, która powstała jesienią 2023 roku. I to będzie jej drugi sezon kwitnięcia. Jest to rabata wykonana na kartonach, na kompoście. Jeżeli nie oglądaliście moich odcinków o robieniu rabat na kartonach, to koniecznie sobie zobaczcie. Jedyny minus tutaj mam taki, że w tym kompoście mi się trochę chwastów znalazło. W tym roku właśnie też próbuję zmienić kompost na trochę inny, bo jednak stwierdziłam, że jednak trochę tych chwastów było za dużo, ale to była wina kompostu.
Natomiast co tu się wysiało? Słuchajcie, ja tutaj też robiłam coś takiego, żeby niektórym nasionom ułatwić wysiew. To na przykład po prostu brałam te główki, które już się tam zrobiły i sypałam w różnych miejscach. Ilość łubinów, o rany. Tu było dużo łubinów, dużo też miałam łubinów, które sama wysiewałam, ale wysiało się naprawdę ich bardzo dużo. Ja nie wiem, czy one się tutaj w ogóle wszystkie na tej rabacie zmieszczą. One się później fajnie też pokrywają z innymi kwiatami, ale myślę, że <laughs> chyba będę musiała troszeczkę tych siewek poprzenosić. Łubiny bardzo łatwo poznacie, bo one od razu mają takie, wiecie, 5 po prostu listków, jest taka po prostu gwiazdka, więc bez problemu je poznacie. Warto natomiast dać im troszeczkę porosnąć, dać im właśnie, żeby podrosły troszeczkę bardziej, żeby ciuteńkę większe siewki poprzenosić. Oczywiście poczekajcie sobie tak na przykład do maja, one wtedy już będą naprawdę fajne. Więc jest tu po prostu las łubinów. Nie wiem, czy tutaj pamiętacie, ale ja tu miałam taki jeden ogromny amarantus, czyli szkarłat z Wisły. Hu, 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 powiem Wam, że chłopak się <laughs> rozsiał. Szkarłat też łatwo jest poznać, zwłaszcza ten bordowy, bo ja miałam właśnie taki bordowy i on dzięki temu od początku ma właśnie też takie bordowe siewki. I to są właśnie takie sieweczki, że Wam tutaj pokazuję je, ale to są właśnie takie sieweczki. Ja już widzę, że jest tego dosyć sporo. Zobaczymy, czy będę musiała je przeplewiać, czy nie. Jeżeli szkarłaty są bardzo blisko siebie, to one też rosną później dużo mniejsze. A mi tutaj zależało na tym, żeby on był faktycznie taki duży, więc możliwe, że ja go po prostu później poprzekładam w inne miejsce na tej rabacie, bo robił fantastyczny efekt i ciągle o niego pytaliście się mnie. Tutaj świetnie się też wysiała monarda, słuchajcie, pysznogłówka. Warto ją mieć w ogrodzie. Jest przepiękna, przecudowna, nadaje się na super herbatki, świetnie przyciąga zapylacze. No i raz wprowadzona bez agrowłókniny, wysiewa się fantastycznie. No i również floksy, słuchajcie, floksy tutaj też się fajnie wysiały. Floksy mają bardzo podobne listki do marcinków, jednak z tą różnicą, że może nie mają aż takiego mocnego zabarwienia tego dołu, ale bardzo łatwo jest floksy rozpoznać. Ja mam w ogóle taką radę dla Was, jeżeli na przykład boicie się troszeczkę, czy nie wyplewicie któryś z kwiatów w swoim ogrodzie, to poczekajcie z plewieniem niektórych kwiatuszków, zwłaszcza też blisko roślin matek. Tylko dajcie im chwileczkę podrosnąć. Ja wiem, że chwasty lepiej wyciągać mniejsze, ale nic się nie stanie, jak troszeczkę większe chwasty wyciągniecie, jeżeli nie wiecie, że to chwast, czy to roślina, czy bylina, a dzięki temu możecie uzyskać bardzo dużo roślin za darmo. Tutaj na tej rabacie mam też szałwie i mam też kocimiętki. Kocimiętki tutaj też się lekko powysiewały. Natomiast jeżeli chodzi o szałwie, ja tutaj przenosiłam w ogóle szałwie z tamtej rabaty, co Wam przed chwileczką pokazywałam, żeby tutaj sobie zrobić ścieżkę właśnie tak już po prostu sadzonek za darmo. I je wsadzałam jesienią, one się już fajnie przyjęły, więc już naprawdę, powiem Wam, no robi się ciekawie. Tutaj Wam nie pokażę nie wiadomo jakiego wysiewu, ale Wam pokażę, jak pozyskać sobie rośliny już z takich młodych sadzonek, jeżeli Wam się jeszcze mało rzeczy wysiało.
Słuchajcie, rozchodniki to jest po prostu rewelacja. W ogóle warto nawet kupić sobie jednego rozchodnika i jego sobie fajnie rozmnożyć. Wystarczy zrobić albo jedną rzecz, albo drugą. Ja Wam pokażę dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest taka, żeby sobie właśnie pobrać taką sadzoneczkę, pozbawić ją tych dolnych listków, no i oczywiście wsadzić w wilgotnym miejscu do gruntu. Mi tak się tutaj fajnie rozchodniki poukorzeniały. A druga, podobna, jeżeli chcecie mieć ją bardziej kontrolowaną, to jest po prostu wziąć takie sadzonki do domu, włożenie do wazonika z wodą, wymienianie codziennie tej wody. Rozchodniki ekspresowo Wam puszczą też korzonki, także warto z takiej młodej sadzoneczki sobie pobrać i mieć później tych rozchodników więcej. Jeśli wysiewacie swoje byliny, swoje kwiaty jednoroczne, jeżeli stosowaliście metodę winter sowing, warto teraz zrobić też zdjęcia takich małych siewek i podpisać sobie je, bo później kolejnej wiosny będą dla Was też taką fajną ściągawką do tego, co Wam w tym ogrodzie wyrosło. Ja jestem ciekawa właśnie, jakie Wam się kwiaty najbardziej wysiewają, co robicie później z tymi sadzonkami, czy je rozdajecie, czy przenosicie na kolejne rabaty, czy macie jeszcze na nie miejsce, czy już nie. No i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. No i udostępnijcie go tym znajomym, którzy mogą potrzebować takiego odcinka. Dziękuję Wam za dziś.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.